Zuzia! Zuzia, gdzie ty jesteś? Zuziu! No, no gdzie ty się schowałaś? <laughs> Nie mogę już wytrzymać ze śmiechu. Chyba Tosia mnie nie widzi. O, schowam się jeszcze bardziej tutaj za kwiatami. Zuzia! Zuza, no gdzie ty jesteś? O, o rany. Chyba ją widzę. Jej uszy wystają zza tamtych kwiatów. A mam cię! Co się tam chowasz, Zuza? Myślisz, że cię nie zauważyłam? Ale jak? Tosia, jak ty mnie nie zauważyłaś? Uszy ci wystawały. <laughs> Zza kwiatów. Wyglądało to, jakby kwiaty miały takie wielkie uszy. Ach, zawsze to samo. Te uszy zawsze zdradzą moją kryjówkę. No dobra, Tosia, skoro już jesteśmy, ja już się nie chowam, to co? Zaczynamy naszą zabawę? Yy, ale jaką? Bo ja chyba zapomniałam. Tosia, miałyśmy się bawić lol Surprise. No, pamiętasz? Zobacz, co ja ze sobą przyniosłam. Nowiusieńką kulę lol Surprise. Glam Glitter. I dzisiaj ją sobie otworzymy. W środku będziemy miały nową laleczkę. Wow, Tośka! To świetny pomysł! Ale czad. Hm, nigdy nie otwierałam takiej kuli. Jestem bardzo ciekawa, jak to się robi. No co ty, naprawdę? Nie otwierałaś lol Surprise? Ej, teraz wszyscy to robią. No wiem, wiem, ale ja jeszcze tego nie robiłam. W takim razie nie traćmy czasu, tylko zaczynajmy otwieranie. Zuzia oraz Tosia, dwie przyjaciółki prosto ze sklepu Biedronka. Gang słodziaków i gang świeżaków. A do tego nowiutka kula lol Surprise. Glam Glitter. Gotowi na dzisiejszy unboxing? Od razu na początku zapraszam Was na mój drugi kanał, na którym dzieje się bardzo dużo, jeśli chodzi o lol Surprise, czyli kanał Bajkowo, bo ja jestem Sylwia i prowadzę właśnie kanał Poziomka oraz Bajkowo. Jeżeli chcecie więcej lol Surprise, więcej odcinków, to Was serdecznie tam zapraszam. Dzisiaj będziemy polować na przepiękne nowe laleczki glitter, czyli brokatowe. Czeka nas aż siedem niespodzianek pod każdą kolejną warstwą.
Na początek pierwszy prezent to jest rebus. O, słuchajcie, o rany, przykleił się tutaj. No dobra. Na rebusie mamy l-, latarkę, chciałam powiedzieć, ale to jest żarówka plus kamera plus jakaś laleczka. Rozwiązaniem jest światła, kamera, akcja. Czyli takie hasło, które się mówi podczas kręcenia filmów. Czas na drugą warstwę. Musimy tutaj ściągać po kolei takie suwaczki. I pod drugą warstwą mamy naklejki, a dokładnie cztery naklejki, które pokazują nam, co nasza laleczka potrafi robić. Zmieniać kolor, pluć, usiusiać się albo popłakać. Trzymajcie kciuki, abym trafiła na jakąś fajną laleczkę. Na kanale Bajkowo, przypominam, już jest odcinek z tymi kulami, tam otwieram nawet aż dwie kule, więc pędźcie szybciutko i sprawdźcie. Oto woreczek z pierwszą niespodzianką, zaraz go sobie otworzymy. Najpierw pozbądźmy się wszystkich tych warstw. I mamy kolejny woreczek. Hmm, tutaj słuchajcie, chyba są buciki. I ostatnia warstwa. I mamy również tutaj niespodziankę schowaną pod taką przykrywką. I mamy do tego czarną kulę. U, ja to myślałam, że ona będzie różowa, jak wszystkie LOL. A ta czarna kula jest trochę straszna. Może i Tosia ma trochę racji, ale my teraz zajrzyjmy do tych saszetek. Zaczniemy od tej najmniejszej. O, cóż my tutaj mamy? Ale piękne buciki. Ależ pięknie wyglądają. Zobaczcie, czarna podeszwa i do tego taki metaliczny kolor, jakby niebiesko-szary. Kolejna niespodzianka to... Ale pięk... O rany, jaki piękny strój! O, jaki brokatowy! O wow! Ależ mi się podobają takie sukienki dla lol Surprise, takie, które mają falbanki. Moim zdaniem są najpiękniejsze. I ostatnia niespodzianka to butelka, <laughs> jaka śmieszna, również w takim odcieniu niebiesko-szarym, takim srebrnym nawet bym powiedziała, z czarnym dydusiem, z mnóstwem, mnóstwem brokatu. Uwaga, uwaga, czas na najlepszą rzecz, czyli na otworzenie tej kuli.
I w środku mamy jeszcze więcej niespodzianek. Jest również miejsce na naszą laleczkę. Tutaj możemy, zobaczcie, włożyć butelkę, ustawić na przykład buciki, które zaraz ubierzemy, i sukienkę. Mamy na początek wielką ulotkę. Na niej pokazane są wszystkie laleczki z tej serii. Zaraz im się przyjrzymy, żeby nie podejrzeć, jaką laleczkę będziemy mieli. I pełno niespodzianek. Najlepsza jest, słuchajcie, yy, saszetka, w której będzie laleczka, ale to za chwilę. Jest instrukcja we wszystkich językach świata. I uwaga, uwaga. Co to? <gasps> Kokarda na głowę. Czarna? Z czarnym brokatem? Wow! Ależ pięknie wygląda. Troszkę jak od y, myszki Mini. I teraz uwaga, uwaga. Najważniejsza rzecz, czyli laleczka. Z jakimi pięknymi złotymi włosami. I ma rajstopki do tego. Brokatowe oczy. O wow! Wygląda nieziemsko. Przypomina mi Alicję z Krainy Czarów. I to chyba, słuchajcie, jest właśnie Alicja. Tylko że w wydaniu brokatowym. Buciki. Ślicznie wygląda. Idealnie pasuje do niej ta sukienka z falbankami. I teraz opaska. Ona jest taka troszeczkę inna, bo ona, o właśnie, powinna wylądować tutaj z przodu głowy. Wygląda przepięknie. Sprawdźmy teraz na ulotce, gdzie jest ta laleczka. Na początku mamy taką laleczkę ultra rzadką i rzadką. I mamy ją tutaj na dole. Circus Q T. To faktycznie jest Alicja z Krainy Czarów. Tak właśnie wygląda, tylko że w wersji brokatowej. Oto brokatowa Alicja z Krainy Czarów, a tak prezentuje się Alicja w wersji normalnej. Ją również mam w swojej kolekcji. Zobaczcie, dziewczyny są bardzo do siebie podobne. Tutaj oczywiście jest mnóstwo brokatu. Tutaj mamy błękitną sukienkę i błękitne oczy. Podobne są również włosy. Takie same rajstopki w paski czarno-białe, śliczne buciki. No i taka sama fryzurka.
Mam przyszykowany jeszcze pojemnik, w którym to mam po prostu wodę. I teraz nakarmimy laleczkę. Jak myślicie, co ona takiego będzie robić? Ja myślę, że może nas opluć, wiecie? Nakarmię ją dwoma takimi pełnymi buteleczkami wody. Całe wciskamy do środka i uwaga, słuchajcie, naciskam głowę i sprawdzamy, co się dzieje. A, słuchajcie, jeszcze trochę muszę chyba dolać tej wody, bo jest za mało. Nie, zobaczcie tylko na to, co się dzieje. Woda leci między nogami. Nasza laleczka siusia. O nie. Słuchajcie, posiusiała się cała. Ja muszę teraz całą tę wodę wylać tutaj ze środka. Jeszcze jej tam trochę jest w środku. <laughs> Między nogami jej wszystko wyleciało. To możemy zabrać sobie te naklejki, znaleźć tę, która pokazuje nam, że laleczka siusia. I doklejamy ją tutaj pod naszą laleczką. Mam nadzieję, że odcinek z laleczką lol Surprise Wam się spodobał. Moim zdaniem jest to jedna z piękniejszych laleczek w serii Glam Glitter. Chcecie więcej lol Surprise? To wpadajcie na kanał Bajkowo. Możecie w komentarzu na kanale Bajkowo napisać, że jesteście z kanału Poziomka. Ja Was wtedy odnajdę i na pewno polajkuję Wam komentarz. Do usłyszenia, kochani! Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku na kanale Poziomka oraz Bajkowo. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was, pa pa!